Szanowni mili widzowie, dzisiaj jesteśmy przy stacji Katowice Zawodzie. Oczywiście jest w przebudowie katowicki węzeł kolejowy. Widzą Państwo, tu już są drzewa powycinane. A my przejdziemy się tunelem na stację przejściem podziemnym, żeby zobaczyć, jak wygląda stacja Katowice Zawodzie jeszcze zanim zostanie przebudowana. Tutaj też nie ma żadnych zjazdów dla wózków. Mili Państwo, jest za to tabliczka z zakazami. Tak wygląda to przejście podziemne. I zaraz sobie wyjdziemy na peron. Wspinamy się do góry. Jest troszkę stopni dla pokonania dla matek z wózkami. Jest to na pewno trudne, jeżeli są same. Widzą Państwo, jest to budynek kolejowy, aczkolwiek nie ma tu żadnej poczekalni, żadnych kas, niczego. Proszę zobaczyć przejście podziemne, którym żeśmy przechodzili. Miało wyjście kiedyś na dwóch kierunkach. Teraz ma tylko w jednym i tak jest z pozostałymi przejściami również. Tuż obok jest Huta Ferrum. W czasach świetności, kiedy jeszcze nie był tak rozwinięty, w czasach świetności kolei, kiedy jeszcze nie był tak rozwinięty transport drogowy, ludzie nie mieli samochodów, to z tej stacji podróżowało bardzo wiele osób. Zbliżamy się pomalutku do peronów. Proszę zwrócić uwagę, że ten peron z prawej strony jest dosyć niski, a ten z lewej strony peron pierwszy jest o wiele wyższy. Zaraz tutaj wjedzie pociąg, więc my przejdźmy się na peron drugi. Jest tabliczka ostrzegająca przejście przez tory, strzeż się pociągu. Jest to bardzo fajne przejście. Jak Państwo widzą, nie można się za bardzo rozpędzić. I tak to wygląda oto nasz peron. Sieć trakcyjna pod napięciem, grozi śmiercią. Są i megafony, wszystko dobrze słychać. Proszę zobaczyć. Tam już są pozrywane podkłady, czyli coś się dzieje. Z drugiej strony jest rampa. Myślę, że Huta Ferrum dużo tu wykorzystywała, dużo korzystała z kolei. Pewnie do dzisiaj korzysta. Są wiaty na peronach. Między peronami jest dużo zieleni, widzą Państwo. Bardzo ładnie. I nadjeżdża pociąg Kolei Śląskich. A z prawej strony wygląda na to, że jest jakaś porzucona lokomotywa spalinowa oraz jakiś wagon.
Nadjeżdża pociąg Kolei Śląskiej w kierunku Katowic. Widzą Państwo. A tam już jest przewrócony semafor, czyli roboty w toku. Tak wygląda nasza stacja kolejowa. Jak będzie wyglądała po przebudowie, czas pokaże. Mam nadzieję, że materiał troszkę Państwa zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.